Byłoby miło, jakby ktoś tam napisał, ktoś, kto nas ogląda, już jest parę osób z tego, co zauważyłem. Czy jesteśmy y, słyszalni, widzialni? To jest takie tradycyjne, statystyczne pytania w ogóle na, na każdym live'ie na początku. E, Chciałem się z Wami serdecznie przywitać. Cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że jeszcze parę osób dojdzie. E, Dajcie szansę też innym, także możecie to udostępnić, żeby innym osobom się przypomniało i będziecie mogli nas już przez chwilę oglądać. Ja nazywam się Piotr Kołodziej, a ze mną jest... Zapraszam.
Agnieszka Grzeszkiewicz, witajcie serdecznie.
Tak. Powiedz, Agnieszka, w dwóch słowach, co my tu dzisiaj w ogóle będziemy robić, jaki mamy plan, jaki zamiar i czym zainteresować naszych oglądających.
Tak naprawdę to ja tego nie wiem. <laughs> Oczywiście żartuję, taki żarcik prowadzącego.
Ja tak, ja tak.
Nie, słuchajcie, bardzo się cieszymy, że możemy dzisiaj tutaj z Wami być na żywo i tak jak mówiliśmy do tej pory w zapowiedziach, chcemy Wam jakby przybliżyć w pigułce sesję coachingową i pracę coacha. Dlatego dzisiaj zrobimy sobie tutaj razem z Piotrem sesję coachingową, taką mini sesję. Piotr będzie prowadzącym, ja przychodzę z moim problemem, z moim case'em i będziecie mogli zobaczyć, jak to po prostu wygląda. Oczywiście będzie to takim w dużym skrócie, na sesji coachingowej wygląda to inaczej, jeden na jeden, aczkolwiek na pewno przybliżycie sobie to, jak pracujemy na co dzień, z czym pracujemy i co tak naprawdę możecie zyskać, pracując właśnie z nami, pracując z coachem.
Tak, i tu przede wszystkim chodzi, co wy macie, możecie uzyskać, bo e, głównym takim naszym celem, przekazem jest, żeby niektórzy z Was zrozumieli, że problemy zaczynają się naprawdę takie małe, z tym, że jeżeli się w nich zagłębiamy i rosną do miary bardzo wielkich, gdzie zaczynają się jakieś nasze depresje, jakieś większe problemy i wtedy już naprawdę musimy się głosić do poważnych lekarzy, gdzie na samym początku wystarczy, że zgłosicie się do jakiegoś coacha, doradcę czy jakiegoś mentora. Nie musimy to być my oczywiście. Zapraszamy do każdego, którego macie w swojej okolicy, czy, czy możliwości, jakie tam jeszcze macie, ale żebyście po prostu korzystali z tych możliwości, bo jakieś sesje coachingowe, czy jakieś doradztwo naprawdę jest dobrą rzeczą, bo my się męczymy, nasza głowa naprawdę jest pełna, pełna myśli różnych, których nie wiemy jak rozwiązać, a na to są naprawdę czasami rozmowa wystarczy dziesięć piętnaście minut, czasami godzina taka sesji naprawdę może nam wiele pomóc i wesprzeć. Co byś jeszcze dodała, Agnieszka, w ogóle?
Tak. No tak właśnie, bo czasami taka chwila uważności, którą dostajemy od drugiego człowieka, właśnie tutaj, tak jak powiedziałeś, na przykład coacha, daj, potrafi dać dużo siły, energii i inne spojrzenie na to, co się dzieje, na, to, na te codzienne sprawy. I my tutaj też będziemy poruszać takie codzienne problemy, które pewnie dotyczą prawie każdego z nas, dlatego będą to takie bliskie naszym sercom rzeczy i tak naprawdę autentyczne, bo dzisiejszy problem, z którym przychodzę do coacha, przyjdę, to jest właśnie taki mój problem, ten najświeższy, z którym się borykam i będziemy tutaj próbować go rozwiązać. Nie wiem, bo nie widzę komentarzy, Piotr, czy, czy ktoś nas słyszy, ktoś, ktoś nas widzi?
Nie, nie, nie. Jest, jest już dość, dość sporo osób. Dziękuję Wam, że jesteście. Pisali widać, słychać, także naprawdę też serdecznie Was witamy ponownie.
Chciałem jeszcze tylko tak powiedzieć, naprawdę jeżeli chodzi o coacha, to my nie jesteśmy psychologiem ani psychiatrą, to jest taka różnica i nie grzebiemy w tym, co było w naszym życiu, ale raczej myślimy i koncentrujemy się na tym, jak rozwiązywać nasze problemy. I to są czasami naprawdę codzienne problemy, dość proste, a czasami są to naprawdę bardzo poważne, bo to może być jakiś konflikt w rodzinie, w pracy, problemy z pracą w ogóle, zmiana pracy, różnego tego typu rzeczy, które niekoniecznie musimy się z tym kierować już bezpośrednio, czy do psychiatry, czy do psychologa, już zacznijmy od psychologa, tak, bo psychiatra to już jest naprawdę bardzo głęboko i z dużymi problemami musimy się borykać, żeby, żeby zgłosić się do psychiatry. Po drodze polecam też oczywiście psycholog, jest, jest też to osoba, która naprawdę potrafi wesprzeć nas, nie tylko leczyć i inne tego typu rzeczy robić, ale oczywiście na samym początku zapraszamy do nas, żebyście nas, nam się przyjęli, co możecie z nami zrobić i co my możemy Wam oferować. Nie wiem, czy jeszcze masz coś do dodania, może minutkę, półtory i byśmy za chwilę zaczynali w ogóle naszą sesję, bo nasza sesja będzie naprawdę w bardzo wielkim skrócie, to postaramy się, nie wiem, pięć, siedem, osiem minut zrobić coś takiego, krótką sesję, abyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, jak to wygląda od kuchni, że to naprawdę nie jest nic strasznego, nic nie nakazujemy, nic nie zmuszamy, nie terroryzujemy, tylko po prostu na luźnie, luźnej takiej rozmowie, poprzez zadawanie jakichś tam ciekawych pytań, dojścia do tego, co wy macie w głowie i z czym przychodzicie i co chcielibyście rozwiązać.
Mhm. Tak.
Agnieszka, proszę cię bardzo, powiedz jeszcze coś jakieś.
Dodam jeszcze tak, dodam jeszcze taką tutaj, żebyście wytrwali z nimi, z nami do końca, może taką zachętę. To, tak jak powiedział Piotr, będzie krótkie, nie chcemy Was tutaj zamęczyć, chcemy Wam pokazać w skrócie, jak to wygląda i też dodatkowo na koniec osoby, które najwytrwalsze, które zostaną z nami, będą miały szansę na uzyskanie bonusów, niespodzianek od nas, o tym powiemy już na samym końcu i też taką małą zakończymy wisienką na torcie, czyli tutaj fajnym, nie wiem, mogę powiedzieć troszeczkę relaksem od Piotra, ale to już, to już więcej na koniec, dlatego zachęcam, żebyście zostali, poświęcili ten czas, tym bardziej, że pogoda za oknem jest różna z tego co wiem, więc myślę, że w takim inspirującym towarzystwie fajnie jest rozpocząć ten weekend.
Dobra, zaczynamy w takim razie profesjonalnie od naszej sesji coachingowej. Yy, czyli witam Cię, Agnieszko, bo to na, tak naprawdę szczerze w ogóle jest nie, nie nasza pierwsza sesja coachingowa, bo mieliśmy już okazję z sobą pracować i z czym dzisiaj do mnie przychodzisz?
Wiesz co, dzisiaj Piotr, przychodzę do Ciebie z takim, z taką rzeczą, którą właśnie mówiłam, gryzie mnie już od jakiegoś czasu, po prostu brak czasu i zmęczenie totalne. Czyli nie mam dla siebie chwili na relaks, na, na jakąś regenerację, za dużo pracuję i ten brak czasu zaczyna mi doskwierać.
Okej. Czyli co chciałbyś uzyskać, bo wiemy, że jest za dużo pracujesz, że jesteś przemęczona, tak? Tu się zaczynają już właśnie, to jest o tyle niebezpieczne, że jeżeli się w tym zagłębisz i zaczniesz coś z tym robić, to faktycznie mogą się jakieś pojawić sytuacje stresowe, i, i, i które mogą cię jeszcze bardziej obciążać. Powiedz mi, co, chcia, co chciałbyś zmienić? Co chciałbyś osiągnąć?
Oj, chciałabym osiągnąć spokój przede wszystkim, czyli uzyskać spokój, spokój i jeszcze raz spokój, czyli czas taki dla siebie i na, na taką regenerację właśnie.
A. Mhm. Czyli z tego, co rozumiem, dużo pracujesz, tak, od rana do wieczora, czy jak to wygląda u ciebie?
No tak to właśnie wygląda, że praktycznie ja pracuję dwadzieścia cztery godziny na dobę, nawet mogę tak powiedzieć, bo jak śpię, to nawet w głowie śnią mi się sytuacje z pracy, prowadzę dwa gabinety, wstaję rano i praktycznie już zaczynam funkcjonować pracując, bo piszę posty też dodatkowo, to też jest moja praca, jestem tu w internecie, potem jadę do jednego gabinetu, do drugiego i tak naprawdę wracam późnym wieczorem do domu, nie mając siły już na nic.
Mhm. Czyli cały dzień, cały dzień jesteś ciężko w pracy i nie jesteś w stanie nawet w nocy się zregenerować. Dobrze to rozumiem?
Tak, jak najbardziej, bardzo dobrze.
Okej. A jakie masz, jakie masz możliwości w ogóle, żeby w ciągu dnia wyłuskać dla siebie jakiś tam okres czasu, czy nie wiem, dwa razy w ciągu dnia, żeby się trochę zrelaksować, coś zrobić dla siebie w tym czasie?
No wiesz co, przeraża mnie to, co mówisz, bo tak naprawdę nie mam takiej możliwości. Ja jak sobie pomyślę o tym, co ja robię w ciągu dnia, to rzeczywiście ja cały czas pracuję, cały czas jestem na takich najwyższych obrotach.
Nie?
I jak pomyślę, że mogłabym w ciągu dnia zwolnić, chociaż na chwilę, to, to no wow, jest to trudne.
To co się stanie, jeżeli sobie zrobisz taką godzinną przerwę w ciągu dnia i dla siebie? Odłożysz telefon, wyłączysz telefon, wyjdziesz na spacer, nie wiem, pomedytujesz, posłuchasz dobrej muzyczki, tak żeby się zrelaksować, żeby po prostu ten czas tylko i wyłącznie mieć dla siebie, dla nikogo innego. Co się wydarzy? Co przeszkadza?
Ja wiesz co, no boję się, boję się, że stracę, nie wiem, kolejną osobę do pracy, do współpracy, że ktoś będzie chciał się ze mną skontaktować, nie wiem, że ten czas, który mogłabym właśnie wykorzystać, tak jak mówisz, na spacer, to mogłabym wykorzystać na to, żeby udoskonalić swoją stronę internetową, także boję się, że stracę tą taką, no tę, tę prędkość i tą jakość.
Czyli, czyli praca, praca ma ciebie, a nie ty pracę. E, okej. <coughs> Wiem, wiem, że jesteś właśnie przedsiębiorcą, ale takim, że właśnie pracujesz, tak jak powiedziałem, dwadzieścia cztery na dobę.
<laughs> No.
Dobrze, czyli to jest kwestia pieniędzy, tak? Czy, czy ty będziesz, będziesz w stanie ogarnąć tego, ogarnąć ten temat na tyle bez tej jednej wizyty, bo jesteś, z tego co już wiemy, właśnie może nie wszyscy wiedzą, jesteś coachem, ale prowadzisz jeszcze też gabinet, gabinet, przepraszam, i tam pracujesz nad stopami, tak?
Też. Podologicznym. Tak, tak.
Podologiczny, tak, gabinet podologiczny. I czy w tym momencie, nie wiem, czy aż jest taka wartość jednej wizyty, że nie mogłabyś tego odpuścić sobie? Już nie mówię, żeby, wiesz, codziennie tą godzinę, ale nie wiem, dwa razy w tygodniu, co by się wydarzyło?
No jest to duża wartość, jest to duża wartość, ciężko, ciężko jest mi to sobie tak, wiesz, wyrzucić jakby z, z kalendarza dziennego.
No, myślę, że godzina to jest dużo. Godzina to jest za dużo jakby na początek, ale mogłabym spróbować te pół godziny co drugi dzień, rzeczywiście, <laughs> nie codziennie jeszcze, ale co drugi dzień na początek spróbować się tak wyłączyć totalnie.
Hmm?
Tylko no, musiałabym rzeczywiście sobie przeorganizować ten kalendarz, od tego chyba powinnam zacząć.
Tak, tak, no to właśnie miałem następny zapytać, jakbyś to chciała zrobić, żeby poprzesuwać oczywiście odpowiednie tamte wizyty, bo z tego co rozumiem i widzę, to masz zapchany cały tydzień po kolei od rana do wieczora, dodatkowo drugie sesje coachingowe, drugi gabinet, no i do tego jeszcze rodzina wieczorem. Ale te pół godziny to już jest na pewno coś, tylko na takim wyłączonym telefonie, całkowitym odstresowaniu się tak w ciągu dnia, gdzieś między jedną albo drugą pracą, jesteś w stanie to zrobić, na pewno.
Mhm. Tak, chociaż powiem Ci szczerze, że mam cały czas w tym momencie ściśnięty tutaj <laughs> żołądek i ten oddech, puls mi przyspiesza, bo no nie, nie jest to łatwe dla mnie, tak? Nie jest to łatwe sobie to wyobrazić, no ale chyba będę po prostu <laughs> tak, chciała to spróbować, bo widzę, że też tego potrzebuję.
Mm, widzę.
Już zauważyłam, że czegoś potrzebuję, a to taki może być pierwszy krok rzeczywiście do tego.
Tak. Okay. Dobra, a czy możemy się na coś umówić, żebyś właśnie złożyła tu takie zobowiązanie troszkę przede mną przede wszystkim, bo ja tu jestem, ja tu jestem właśnie tym twoim coachem, że zrobisz to już w przyszłym tygodniu, nie wiem, raz, dwa razy, masz jakąś możliwość przesunięcia już pewnych osób, żeby to w swoim kalendarzu ułożyć?
O!
Jakbyś to mogła zrobić?
No powiem Ci, że tak i, i teraz tutaj już kolejne wyzwanie mi się pojawiło też na następną sesję, bo mam trzy dni wolnego w ogóle takiego z gabinetu i już mnie to przeraża, <laughs> że wiesz, ile muszę zrobić innych rzeczy, żeby jednak tego czasu tak nie popłynął totalnie, więc tak myślę, że te trzy dni w tym tygodniu, co drugi dzień sobie, nawet w tym wolnym, który jest rzeczywiście wolny, te pół godziny bez tego wszystkiego tutaj dookoła sobie wygospodaruję.
Dobra. Super. To daję Ci jeszcze jedno wyzwanie, jedno zobowiązanie wręcz, że chciałbym, żebyś mi napisała jeszcze właśnie przez weekend, czyli nie wiem, kiedy będziesz planowała swój przyszły tydzień, na ile masz zaplanowane, ale żebyś mi napisała, kiedy to będzie. I chciałbym bardzo, żebyś właśnie po tej półgodzinnym rozluźnieniu w pracy, które zdobędziesz w tym tygodniu, po każdym takim relaksiku, żebyś wysłała mi es em es a, że jestem po półgodzinnym relaksie i żebyś napisała, jak się czujesz. Możesz wysłać mi takiego es em es a?
E, tak, okej. <laughs> Już sobie zapiszę w kalendarz, także
Wiesz, dobrze wiesz, bo, bo pracowaliśmy nie razem, pracujemy nie po raz pierwszy, to dobrze wiesz, że ja będę to egzekwował i będę od ciebie to pytał. Jeżeli nie dostanę tego es em es a, to, to ty ode mnie dostaniesz dwa z zapytaniem, jak tam właśnie twój odpoczynek i relaks z przerwami.
tak.
Także no super, no dziękuję Ci ślicznie, mam nadzieję, że przy następnym naszym spotkaniu będziemy mogli sobie to wyjaśnić, jak Ci idzie i jak się z tym czujesz przede wszystkim. Tutaj osobom, które oglądają nas na żywo, też będziesz mogła to przekazać, czy to funkcjonuje, czy nie funkcjonuje, jak to działa, jak się z tym w ogóle czujesz.
Okej. Dziękuję.
Także no, dziękuję Ci ślicznie, tyle byłoby na ten temat, bo nie chcemy tutaj męczyć naszych oglądających e, naszymi sprawami jako tako poniekąd, aczkolwiek wydaje mi się, że to była naprawdę bardzo ciekawa sesja.
Wiele ludzi na pewno się boryka z podobnym problemem jak ty, ale poprzez właśnie, nie wiem, ja bym właśnie prosił ciebie, jak ty się czujesz po tej sesji, co uzyskałaś, czy co to dało tobie?
Mhm. No bardzo fajnie, dziękuję Ci, Piotr, zresztą też dlatego między innymi z Tobą e, współpracuję i, i się coachuję, że tak powiem, bo rzeczywiście te sesje płyną i bardzo fajnie jest tutaj między nami te to flow. I tak, no nie wiem, czy to było widać na ekranie, ale rzeczywiście ja czułam to napięcie, e, kiedy musiałam sama przed sobą jakby powiedzieć, co, co dalej, bo to nie chodzi o to, że Piotr mi kazał zrobić to czy tamto, wygospodaruj, tylko ja musiałam sama sobie do tego dojść i to jest właśnie chyba w tym wszystkim najtrudniejsze, ale na koniec daje taką największą ulgę, że rzeczywiście wow, mogę to zrobić i to jest coś, co robię dla siebie i sama od siebie, jakby, także bardzo fajnie to poszło, tym bardziej, że to rzeczywiście było krótko, bo moglibyśmy się rozgadać bardzo, bardzo długo, ale takie interwencyjne właśnie krótkie sesje też potrafią przynieść bardzo dużo korzyści.
Tak, no wiesz, no przede wszystkim można by porozmawiać o tym czasie, jak spędzasz go w weekend, jak odpoczywasz, jak spędzasz wieczorem, na czym to faktycznie polega. Tylko ze względu, taka normalna sesja coachingowa to trwa około czterdzieści pięć minut do godziny czasu, gdzie możemy tego materiału naprawdę przerobić więcej.
Tak.
Zapraszamy oczywiście do naszego kontaktu na stronę, która się tu powinna zaraz pojawić właśnie, jak i, jak i mojej, tak i Agnieszki, tam możecie się z nami kontaktować. Mamy jeszcze w ogóle też dla Was prezenty, o których, o których w sumie mówiliśmy na początku, tak, za chwilę.
Za chwilę, za chwilę.
Mam nadzieję, że będą dla Was też korzystne. Zapraszamy, jeżeli macie jakieś w ogóle pytania czy coś, to zapraszamy na czacie zadać pytanie. Jeżeli to udostępniliście, to super, cieszymy się z tego bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, dwie, trzy minutki możemy na to poświęcić, ewentualnie coś opowiedzieć dodatkowo. Także zapraszamy do jakiejś, jakiejś tam interakcji, jeżeli chodzi o to.
Tak.
Tu nie wiem, czy są, widzę jakieś pytania.
Ja nie widzę, więc proszę tutaj może ty, bo ja właśnie chciałam wam powiedzieć.
Aha, praca ciebie, a ty pracę, super. No Maciej, dziękuję, fajnie, że jesteś. <laughs>
No świetne to jest, tak.
No, super spostrzeżenie, bo tak faktycznie, tak faktycznie jest. No. Dużo, dużo w ostatnim tygodniu na ten temat też przepracowywałem, bo powinniśmy pewne rzeczy delegować, co też możemy tutaj się uczyć, jak to zrobić, możemy to robić na, na naszych sesjach, tak? Co byś jeszcze mogła dodać, Agnieszka, w ogóle, tak od siebie?
No chciałabym jeszcze właśnie tak dodać, że tutaj jeszcze a propos tych komentarzy właśnie, żebyście napisali nam pod tym w tej chwili na live i pod tym filmem później, jakie tematy chcielibyście, żebyśmy poruszali na kolejnych spotkaniach, bo to też jest bardzo ważne. Może są rzeczy, z którymi się borykacie, chcielibyście popracować, wtedy jak najbardziej też my sobie to tutaj na sesji przerobimy, żebyście mogli to zobaczyć. No i to, co powiedziałeś, Piotr, takie właśnie codzienne tematy, które dotykają nas, praktycznie każdego z nas, tak? Stres, praca, zmiany, to wszystko jest coś, co jak najbardziej dobrze jest z kimś przepracować, porozmawiać i po prostu sobie spojrzeć na to z zupełnie innej perspektywy.
Będzie nam naprawdę bardzo miło. Każdy feedback przyjmiemy oczywiście na klatę, ja na swoją.
<laughs> Ja też.
Jeżeli powiecie, że było fajnie, nie fajnie, co byście chcieli zmienić albo co chcielibyście naprawdę zobaczyć. Czyli jakie macie jeszcze ewentualnie pomysły, bo to jest live dla Was i to jest po to, żeby wyście mogli zmieniać coś w swoim życiu i dzielić się swoimi problemami, ale na tyle, że jeżeli chcecie bardzo prywatnie, to jeszcze raz zapraszam na nasze strony, do, do naszych właśnie stron, gdzie możecie tam pisać, z czym macie problem. Tu będzie zaraz w ogóle taka <clears throat> akcja, którą żeśmy wymyślili, prezenty. I, i no, zachęcam Was do tego. Jakiś komentarz, ok, super, nie super, jakikolwiek naprawdę przyjmiemy.
Tak.
Przede wszystkim naprawdę by nas interesowały, czy coś się Wam podobało, co się nie podobało, co chcielibyście zmienić. To jest dla nas bardzo ważne, bo my chcemy robić tych live'ów więcej, więcej informacji, być może jacyś, jakichś fajnych gości możemy również zapraszać w przyszłości.
Jak najbardziej. Mhm.
I tu, tu chcemy bardzo, bardzo robić to dla Was. To nie jest dla nas, to jest właśnie dla Was wszystkich, dla osób, którzy dzisiaj coś potrzebują, jakiejkolwiek pomocy, wsparcia przede wszystkim. My dzielimy się tym wsparciem, chcemy Wam serdecznie pomóc. Agnieszka, powiedz coś, parę rzeczy teraz jeszcze na, na temat naszych niespodzianek.
A na temat naszych niespodzianek, tak, no to, to co powiedział Piotr, napiszcie, czy to w ogóle ma sens, czy jesteście z nami i czy, e, czy dało Wam to choć odrobinę wartości, jaką chcieliśmy Wam przekazać. A dla osób, które są najbardziej aktywne, będą zawsze tutaj jakieś niespodzianki, będą bonusy, nagrody. Zapraszamy na nasze strony internetowe, moją i Piotra, one się tutaj pojawiają co chwilę, jeszcze wrzucimy w komentarzach linki. Tam są takie formularze kontaktowe i pięć pierwszych osób, które napiszą do nas, do mnie i do Piotra, czyli po pięć osób sesja, hasło sesja, dostaną możliwość darmowej sesji coachingowej, takiej półgodzinnej, konsultacyjnej online ze mną lub z Piotrem, to, to już sobie wybierzecie sami i dodatkowo wszystkie osoby, które przez ten formularz kontaktowy zgłoszą się do nas, napiszą gratis, dostaną również takie darmowe e-booki, jak radzić sobie ze stresem i jak planować cele tak, żeby były po prostu no, realne i dobre do, dobre do realizacji.
Dobra.
Ja właśnie teraz mi się pojawił komentarz, dlatego trochę się rozproszyłam. Bardzo dziękujemy, Sylwia, za wsparcie. Także z tymi materiałami będziecie mogli sobie pracować w domu, to też Wam da coś takiego, taką wartość dodaną i zobaczycie, jak można sobie samemu też przepracowywać pewne rzeczy. Także zachęcamy jeszcze raz na nasze strony, tam formularz kontaktowy, hasło sesja i hasło gratis plus sesja, może być tak. My będziemy wiedzieli, o co chodzi i na pewno przypłyną do Was nasze niespodzianki. Mhm. Coś jeszcze?
No, także nie chcemy Was...
Co jeszcze? Tak.
Nie, wydaje mi się, że nie będziemy tutaj przemęczać naszych oglądających. Jest to naprawdę nasz wstęp, nasz początek. Chcemy robić to dobrze, aczkolwiek taką jeszcze jedną niespodzianką, nie wiem, czy mój tutaj w ogóle techniczny ogarnął temat, bo miał tam jakieś malutkie problemy w tym. Chciałem Was prowadzić w taką sesję raczej medytacyjną, relaksacyjną, gdzie moglibyście trochę się tak przygotować mentalnie na nadchodzący długi weekend, który was przed wami czeka. I ode mnie, ja to będę oczywiście tutaj prowadzącym, puścimy trochę muzyczki, dwie, trzy minutki na rozprężenie, roz, e, rozstresowanie się, na relaks i na przygotowanie do tego naszego weekendu.
Na relaks.
Chyba ja też tego potrzebuję. Także nie wiem, jeżeli jest tam mój, mój kochany techniczny gotowy, to możemy powolutku zaczynać.
Tak.
Dwie, trzy minutki, później się pożegnamy i będziemy życzyć udanego, miłego weekendu.
Jak najbardziej.
Dobrze, dobrze technicznie to.
Mhm.
Tak? Nic nie pogłosić, wystarczy, ok?
Jest dobrze.
Dobra, moi kochani, także <clears throat> fajnie, że jesteście tu z nami. Prosiłbym was bardzo, żebyście usiedli wygodnie na swoich miejscach, rozluźnili się, zamknęli oczy. Bądźmy tu jeszcze wszyscy razem przez dwie, trzy minuty, ale po to, żeby właśnie się zrelaksować, wspomnieć jakieś wspaniałe, miłe chwile z naszego życia. Rozluźnijcie się tak naprawdę mocno. Stopy dobrze są osadzone na podłodze. Całe nasze ciało się rozluźnia po kolei od dołu do góry. Wszystkie mięśnie się odprężają, rozluźniają. Nabieracie powietrza woli, ale napełniacie swoje płuca. Bierzecie taki mocny oddech, wdech, wydech, wdech, wydech. Możecie nawet sobie wyobrazić, że to powietrze jest, nie wiem, koloru niebieskiego, zielonego, po to, abyście mogli bardziej się skupić na tym, co teraz robicie. Wdech, wydech. Wyobraźcie sobie teraz, że przenosicie się do takiego miejsca, gdzie kiedyś już byliście, gdzie było wam dobrze, wspaniale, gdzie czuliście radość, spokój. Teraz powolutku oddychacie spokojem. Oddychaj spokojem.
Jesteście w tym wspaniałym miejscu. Wspominacie go wtedy, kiedy nadchodzi potrzeba ciepła, miłości, uczucia. Gdzie czujecie się wspaniale. Bądźcie w tej chwili. Czujcie to mocno. Nadchodzi fajny, wspaniały czas teraz. Jest przed nami długi weekend. Możecie go wykorzystać naprawdę w różny sposób. Być z rodziną, z przyjaciółmi, dobrze się bawić, może cieszyć się miłością, może gdzieś pójść do kina, może pospacerować. Ale bądźcie szczęśliwi, bądźcie tak jak przed chwilą. Czuliście przed chwilą i wam towarzyszy przez cały ten weekend. Pamiętajcie, że zawsze możecie do tego wrócić. Może być zawsze z wami. Myślcie o tym, co chcecie robić przez ten nadchodzący czas. Ale pomyślcie, z jakim stanem umysłu, jak będziecie się czuć, jak będzie wam dobrze. Zostawię was tam jeszcze na parę sekund. Później będziecie powoli wracać do mnie. Powolutku. Niektórzy z was są już na pewno na imprezie, niektórzy urodziny. Wracajcie tu do mnie. Mam nadzieję, że było wam naprawdę dobrze. Witam was serdecznie powoli, wszystkich. Albo tych, którzy jeszcze są w stanie umysłu, ale mam nadzieję, że już część wróciła. Naprawdę ja już tu jestem. Byłem z wami też bardzo głęboko, mimo że prowadziłem. Miałem, szkoda, że tylko Agnieszce mogłem się tu przyglądać, ale widziałem, że ona przynajmniej odniosła efekt. Mam nadzieję, że podobny. Ja bardzo wam dziękuję, że byliście tu z nami. Chciałem wam serdecznie podziękować za to gorąco. No i mam nadzieję, w ogóle, bo jeszcze nie powiedzieliśmy tak króciutko, że będziemy planować coś, to planujemy coś takiego robić raz w tygodniu, około czwartku, tak? Ale będziemy jeszcze informować na, na, na naszych mediach społecznościowych, także żeby was nie zanudzać, bawcie się, imprezujcie, przeżywajcie ten weekend z rodziną. Ja serdecznie dziękuję i zapraszam do następnego razu.
Ja również dziękuję, do zobaczenia. Dziękuję, że byliście z nami. Dziękuję Piotr i dziękuję pan techniczny za pomoc i wsparcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.